O, hej, co tam?
O, cześć. No, wczoraj sięgałem trochę do tego Pisma Świętego, trochę myślałem o tym, co mi mówiłaś. No, dało mi to wiele do myślenia.
Wiesz co, w Biblii i w czytaniu Pisma Świętego nie chodzi tylko o to, żebyśmy słuchali Słowa Bożego. Chodzi też o to, żebyśmy trochę jakby go zasmakowali, spróbowali go bardziej poznać. Tak samo jest trochę z człowiekiem, że nie wystarczy go znać. Trzeba się z nim spotkać, pogadać z nim, zasmakować go trochę. I jakby, żeby wypracować tą relację z Panem Bogiem.
No ale jak mam rozmawiać z Bogiem, jak go nie widzę? Jak rozmawiam z jakimś człowiekiem, tak jak teraz rozmawiamy, to przecież się normalnie widzę, a Boga nie widzę, no to jak mam z nim rozmawiać? No to jest...
No ale patrz, no powietrza też nie widzimy, a nim oddychasz. A miłość? Przecież też jej nie widzimy, a czujemy.
No coś w tym jest, ale jakoś ciężko, ciężko mi to zrozumieć.
To może wróćmy do tych relacji. Patrz, no tak jak jest z tymi witrażami, widzisz? Z zewnątrz prawie <laughs> nic nie oznaczają, ale jak wejdziemy do środka, to widzimy ich piękno. Tak samo jest z rodzicami. Nie wystarczy się przeciwko nim buntować, kłócić się, ale trzeba próbować z nimi rozmawiać, wejść z nimi w relacje, spróbować.
Wiesz co, w Piśmie Świętym jest dużo fragmentów, w którym Bóg chce nam powiedzieć, że nas kocha i że się o nas troszczy i że chce mieć z nami dobrą relację.
No tak, ale masz Pismo Święte przy sobie, skąd takie rzeczy wiesz?
Nie, z księgi czytam w domu, ale jest świetna apka na telefon, do której zawsze mogę zajrzeć i dowiedzieć się, co Bóg chce do mnie powiedzieć. Wiesz co, przyszedł mi do głowy jeden psalm. Psalm 23. Posłuchaj. Pan jest moim pasterzem, nie brak mi niczego. Pozwala mi leżeć na zielonych pastwiskach, prowadzi mnie nad wody, gdzie mogę odpocząć. Przywraca mi życie, prowadzi mnie po właściwych ścieżkach, przez wzgląd na swoje imię. Chociaż chodziłbym ciemną doliną, zła się nie ulęknę, bo Ty jesteś ze mną. Bóg nas kocha i chce, żebyśmy Mu wierzyli. Musisz otworzyć serce, musisz Mu powierzyć wszystko, co leży Ci na sercu. Musisz dać Mu szansę, otworzyć serce.
No tak, ale tyle tych obowiązków, cały czas coś mam na głowie. Kiedy ja mam to niby robić?
Sam wczoraj mówiłeś, że się nudzisz. Tych kilka minut dla Pana Boga to naprawdę niewiele. A może wiele to dla ciebie zmienić? Słyszałeś o Jaśku Meli?
Nie bardzo.
To młody chłopak, który pomimo swojego kalectwa wiele osiągnął. Mówi świadectwa, że to dzięki Bogu tyle osiągnął. Zobacz.
Cześć, tutaj Jasiek Mela, podróżnik, społecznik, nie wiem co jeszcze powiedzieć, no dane mi było troszeczkę po świecie podróżować na różne wyprawy, na oba bieguny i różne inne miejsca. Człowiek wierzący. Ja się sam śmieję z tego i zawsze jak, nie wiem, dostaję prośbę o to, żeby się podzielić historią swojej relacji z Panem Bogiem, to w ogóle jestem zaskoczony, dlatego że ja przez większość życia byłem osobą nie, że super daleko od Kościoła, nawet nie, że jakoś przeciw Kościołowi, ale taką osobą, taką letnią. A to tak jak mówi Pismo, to trzeba być zimnym albo gorącym. A ja mówiąc szczerze, przez wiele lat miałem po prostu wyrąbane. Chodziłem sobie do kościoła, bo mówiąc szczerze, łatwiej było pójść co niedzielę do kościółka, odbębnić tę godzinę sobie tam pykając w Snake'a na telefonie, niż się w ogóle po prostu zastanowić nad tym, o co w tym wszystkim chodzi, czy ten Bóg jest, czy go nie ma, albo porozmawiać o tym z rodzicami, wyrazić jakieś swoje wątpliwości. I mam takie swoje przeświadczenie, nie wiem, nie chcę żadnej herezji głosić, nie, że ilu ludzi na świecie, tylu bogów, bo nie, Bóg jest jeden, ale myślę sobie, że do każdego człowieka, do każdego z nas Pan Bóg mówi w inny sposób. Dobiera taki język, który do mnie i do ciebie dotrze. I czasami jest tak, że te doświadczenia, do których dopuszcza, są straszliwie trudne. Kiedy na naszą rodzinę spadły takie bardzo trudne doświadczenia, kiedy mając 7 lat straciłem dom w pożarze, kiedy nie zostało nam zupełnie nic w ciągu jednej zimowej nocy, No po prostu patrzyliśmy na to, jak odchodzi wszystko to, co mieliśmy, jak człowiek nie ma absolutnie nic, niczego nie posiada. Szukaliśmy do takiego jakiegoś pocieszenia, no tak jak każdy sobie próbuje jakoś w głowie to układać, racjonalizować. No i takim śmiechem przez łzy sobie mówiliśmy, no tyle dobrze, że przynajmniej już gorzej być nie może. Niestety nigdy w życiu nie możesz z całą pewnością powiedzieć, że teraz może być tylko dobrze. Zawsze może być lepiej, ale zawsze może być też jeszcze gorzej. I parę miesięcy później wydarzyła się taka największa tragedia w moim życiu. Straciłem młodszego brata, który utonął na moich oczach, mając 7 lat, zostawiając nas wszystkich z oczywiście ogromnymi wyrzutami sumienia, z taką myślą, co mogłem zrobić inaczej, jak mogłem zapobiec tej tragedii, a co by było, gdyby to, a gdyby tamto. No ale życie jest jedno, nie? I czasem jest tak, że jak się dzieją takie straszliwe rzeczy, to po prostu trzeba przez nie przejść, trzeba iść dalej. Kiedy parę lat później wydarzył się mój wypadek, w którym straciłem rękę i nogę, przychodził do mnie, odwiedzał mnie w szpitalu ksiądz, mi coś mówił o Bogu, o tym, że jest dobry i miłosierny. Myślałem, co za w ogóle pierniczenie, nie? Jak to w ogóle jest realne? Jeżeli Bóg tam faktycznie dzieli i rządzi, no to kurde, święty nigdy nie byłem, ale serio zasłużyłem sobie na takie rzeczy? Żeby na moich oczach umarł mój brat, żebym stracił rękę i nogę. Czym do cholery sobie na to wszystko zasłużyłem? No i zdałem sobie z biegiem lat sprawę z tego, że błędnie do tego podchodziłem. Że to nie jest tak, że trudne rzeczy to są złe rzeczy i one są ci dane za karę, tylko że one czasem są pewną taką przestrzenią, żeby coś w sobie odkryć. To kiedyś Czesław Miłosz pisał, że cierpienie jest pewną prowokacją, która wyzwala w nas taką siłę, z której sobie nie zdawaliśmy sprawy. Ja czasem, jak się spotykam z różnymi znajomymi, niekoniecznie z kościołem związanymi, a czasem bardzo, bardzo daleko od kościoła żyjącymi, to czasem ludzie mówią, o cholerę, komu taki kościół, nie? Nie dość człowiek ma w życiu ciężarów, a to jeszcze przychodzi Chrystus i ci mówi, siema, pomóż mi jeszcze nieść krzyż, nie? I takie cierpiętnictwo i w ogóle smuteczki, nie? Jak nieraz się tam śpiewa Alleluja, ale takim tonem, jakby to był marsz pogrzebowy. I to w ogóle nie jest tak. Ja myślę sobie, że wiara jest nam po prostu potrzebna, jest nam użyteczna, że to nie jest tak, że Chrystus, mamy Wielki Post, nie? Że Chrystus cię prosi, żebyś mu pomógł nieść swój krzyż, bo On sobie naprawdę spoko dał radę i bez ciebie. Tylko On ci mówi, stary, wiem, że masz krzyż. Nazywaj to jak chcesz. Krzyż, bagaż doświadczeń, trudności, traumy, jakieś tam inne słabości. Chcę ci pomóc. Ja mam takie poczucie, że przez wiele lat narzekając, nie? Myśląc sobie, cholerny Bóg próbował mnie tu w ogóle Udupić, nie? Zabić, a ja taki maczę, że nawet 15 tysięcy volt mnie nie zabiło i w ogóle tak sobie daję radę. Zdałem sobie sprawę z tego, że to jest zupełnie na odwrót, że można powiedzieć, nawet idąc za słowami lekarzy, którzy mnie leczyli w szpitalu, że ja powinienem umrzeć. A coś się stało, stały się pewne konkretne cuda, bo sorry, ja nie znajduję na to innego wytłumaczenia, że jestem tu i teraz, że żyję. I to nie jest kwestia moich, nie wiem, mega genów, chociaż oczywiście pozdrawiam rodziców, <laughs> nie narzekam na swoje geny, ale kogoś, kto mnie z tego wyciągnął. Ładnie ktoś kiedyś powiedział, że przypadek to po prostu drugie imię cudu. I można próbować to naciągać i wszystko nazywać przypadkiem, ale ja w te przypadki nie wierzę. I myślę sobie, że może właśnie Pan Bóg mi w życiu dobrał taki język, trudny język, taki może czasami trochę wojskowy, po to, żebym ja go zobaczył w swoim życiu. Po to, żebym sobie pierwszy raz zadał pytanie, czy ja w ogóle chcę żyć, o jakie życie ja walczę, czy ten Bóg jest, i jak to właśnie jest z Jego dobrocią i miłosierdziem. Uczę się tego, żeby być Panu Bogu wdzięcznym. Jest taka fajna piosenka Lux Torpedy, 44 dni, o bardzo trudnej osobistej sytuacji, o śmierci nienarodzonego dziecka. I tam wokaliści śpiewają, że wiecie, że czasami w życiu się dzieją jakieś rzeczy, my tego nie rozumiemy, co Pan Bóg chciał nam powiedzieć, się modlimy, prosimy i czasem dostajemy odpowiedź. A czasami jest tak, że musisz się nauczyć, jak żyć bez odpowiedzi. Ja dzisiaj nie wiem, dlaczego Pan Bóg postanowił dać mi, czy pożyczyć mi młodszego brata na 7 lat życia, a potem go zabrał. Nie wiem. Kurde, głupi jestem, nie? Ale ufam, że po coś. Ufam, że to jest też dar. Uczę się dziękować mu, nie się wkurzać za to, że go zabrał, ale dziękować za te 7 lat życia. Dziękować za to, co mogliśmy przeżyć. Dziękować za te doświadczenia. Mówię, nie uwierzyłbym kiedyś, że ktoś mnie będzie w życiu o Boga pytał, nie? Że będę się modlił, bo będę chciał. Ale widzę w tym po prostu wartość, nie? Ułatwienie. Wiara to nie jest jakiś tam dodatek do życia, jakieś hobby, jakiś gadżet, nie? Ale to jest po prostu część nas. Nie ma się co tego wstydzić, nie ma co temu zaprzeczać. Można w tym po prostu czerpać siłę, inspirować się, można w tym wyszukiwać właśnie taki zapalnik, który ci mówi, bo tak mówi Pismo, że każdy z nas jest powołany do odwagi i do męstwa, do robienia wielkich rzeczy. Wielkich to nie znaczy spektakularnych, zdobywania, nie wiem, jakichś biegunów, innych tam szczytów, bo na co to komu, nie? Ale dla wielkich, dla ciebie i dla drugiego człowieka. Jak jesteśmy do tego powołani, warto jest na to wołanie odpowiedzieć.
Niesamowita historia.
Wiesz, to wszystko dzięki Bogu. Gdyby nie Bóg, pewnie tyle by nie osiągnął, a On wszystko powierzył mu, to, co leży mu na sercu. Akurat w kościele jest adoracja. Ty też możesz pójść i powierzyć to, co leży ci na sercu.
No tak, ale jak ja pójdę, jak Bóg mnie w ogóle nie zna, nigdy z Nim nie rozmawiałem.
To jest akurat nieprawda. Bóg cię zna od początku, naprawdę. Możesz zawsze do Niego przyjść i powiedzieć, co leży ci na sercu. Możesz spróbować, naprawdę.
Czy mogę powiedzieć o kimś, z kim nie rozmawiałem pół roku, że jest moim przyjacielem? No chyba raczej nie, bo to taka słaba przyjaźń, relacja, jeżeli z kimś nie utrzymuję żadnego kontaktu, albo jeżeli ten kontakt jest bardzo znikomy i słaby. A czy mógłbym powiedzieć o kimś, z kim rozmawiałem przed chwilą, z kim rozmawiałem rano, z kim rozmawiałem wczoraj wieczorem, po południu, wczorajszego poranka, z kim rozmawiam codziennie? Czy mogę powiedzieć, że jest moim przyjacielem? Chyba tak. Ja myślę, że tak i ja jestem o tym przekonany, że mogę o kimś takim powiedzieć, że jest moim przyjacielem. Przyjaźń to szczególna relacja. I z taką relacją, do takiej relacji zaprasza nas Chrystus, abyśmy weszli w nim głęboką i zażyłą relację nie tylko przyjaźni, ale przede wszystkim relację miłości. Podczas modlitwy, którą możemy określić jako rozmowa z Bogiem, bardzo często skupiamy się tylko na tym, co my chcemy. Przedstawiamy Panu Jezusowi nasze warunki, jakieś żądania, które chcemy spełnić. A czy zatrzymujemy się na ciszy, aby wsłuchać się w to, co ma nasz przyjaciel do powiedzenia? Przecież to by było śmieszne, gdybyśmy przyszli do kogoś na herbatę, usiedli, wypili, zjedli, powiedzieli, co mieli powiedzieć i zanim on zacznie mówić, to szybko byśmy wybiegli. Dlatego w tym szczególnym czasie Wielkiego Postu zatrzymajmy się na adoracji, na rozmyślaniu nad Ewangelią, nad Pismem Świętym i wsłuchajmy się w to, co nasz przyjaciel chce do nas powiedzieć, jakie słowa chce do nas skierować.
Modlitwa to jest spotkanie, to jest wołanie do Pana Boga, do mojego ukochanego, który przychodzi. I to jest spotkanie z Nim cudowne.
który przychodzi i jest ze mną cały czas. On nigdy mnie nie opuszcza, jest przy mnie i o wszystkim mogę mu powiedzieć. I wiem, że nigdy mnie nie zawiedzie. Wiem, że pragnie mojego szczęścia. To jest wszystko, co robię. Nawet praca jest modlitwą, tak? Czy to, co robię w domu, czy sprzątam, czy gotuję, to wszystko można też, to wszystko można przyjąć jako modlitwę, ale generalnie dla mnie modlitwa to jest takie wołanie właśnie do Niego, który przychodzi, który jest i On naprawdę jest. On jest żywy i obecny, cudowny i prawdziwy na 1 000 000%.
Tante volte succede che noi non preghiamo, non abbiamo voglia di pregare o non sappiamo, o tante volte preghiamo come pappagalli, no?
Wiele razy zdarza się, że nie modlimy się. Nie mamy ochoty na modlitwę albo modlimy się jak papugi.
Con la bocca, ma il cuore è lontano.
Powtarzamy modlitwy naszymi ustami, ale nasze serca są daleko.
Questo è il momento di dire allo Spirito: vieni, vieni Spirito Santo, riscalda il mio cuore, vieni, insegnami a pregare, insegnami a guardare il Padre, a guardare il Figlio, insegnami come è la strada della fede, insegnami come amare e soprattutto insegnami
To jest moment, aby powiedzieć Duchowi Świętemu: przyjdź, Duchu Święty, rozgrzej moje serce. Przyjdź i naucz mnie, jak się modlić, naucz mnie, jak patrzeć na Ojca, jak patrzeć na Syna. Naucz mnie, jak wygląda droga wiary, jak kochać, a przede wszystkim naucz mnie mieć postawę nadziei.
a avere un atteggiamento di speranza. Chiamare lo Spirito continuamente, perché sia presente nelle nostre vite.
Jest to kwestia nieustannego wzywania Ducha, aby był obecny w naszym życiu.
Modlitwa. Modlitwa to jest po prostu stawanie przed Bogiem. Modlitwa może służyć do wielu rzeczy. Przede wszystkim do chwalenia Boga, do uwielbienia Go, Jego własnymi słowami, jakby tym, co On sam o sobie oświadcza czy mówi. Często jest tak, że czytamy jakieś wspaniałe słowa, które Bóg o sobie mówi, że jest jedyny, że jest wszechmocny, że On może to wszystko, że On stworzył świat, że woła gwiazdy po imieniu. Wiele niesamowitych stwierdzeń o Bogu i to jest jakby podstawą, żeby się modlić tymi słowami. On uczynił dla nas wielkie rzeczy. Przede wszystkim nas całkowicie odciął od zła, uniezależnił, prawda? Mamy wybór taki, że nie musimy grzeszyć, nie musimy poddawać się pokusom. Jesteśmy zbawieni. Uwielbienie to jest ważna część, bo można wielbić Boga też w różnych momentach życia, jak czujemy się szczęśliwi, oglądamy piękny świat, bardzo skomplikowany, który wyszedł spod Jego ręki i jesteśmy pewni, że to tak właśnie się stało, a nie przez jakąś przypadkowość.
Również dziękczynienie jest taką piękną modlitwą, bo jeżeli się o coś gorliwie modlimy, to równie gorliwie dziękujemy za to, jak otrzymujemy, prawda? Bo to jest po prostu wyraz Bożej miłości, że wysłuchał naszej modlitwy. To jest niesamowite. I ważna jest też modlitwa jakiejś skruchy, prawda, żalu. Jeżeli wyznajemy Bogu, wtedy, gdy wyznajemy nasze grzechy, kiedy chcemy się jakby poprawić z czegoś, kiedy chcemy prosić o pomoc, żeby nam Bóg pomógł zmienić nasze życie. I modlitwa wstawiennicza, bardzo też ważna, którą też często praktykuję, bo wokół jest tylu ludzi potrzebujących, nieszczęśliwych, chorych, czy w jakiś sposób pogubionych, czy smutnych, czy wymagających pocieszenia. I właściwie to jedyny Bóg może to zrobić. Może ich podnieść, może ich uzdrowić, może im zmienić życie, bo tak działa Bóg właśnie, że w sposób niesamowity opiekuje się ludźmi. Jeżeli tylko Go o to poprosimy, jeżeli wiele osób się modli za daną osobę, to tym bardziej ta modlitwa jest skuteczna.
Modlitwa to jest w pierwszej kolejności takie osobiste spotkanie z Panem Bogiem, możliwość porozmawiania z Nim. Na modlitwie staram się jak najwięcej słuchać, a jak najmniej mówić, bo to jest ważne, co Bóg do nas mówi, mniej ważne, co my byśmy chcieli do Niego powiedzieć.
Cały czas uczę się modlitwy. Chciałabym, aby była spotkaniem z Bogiem żywym, żebym wchodząc do kościoła też właśnie wszystkie sprawy oddaję Panu Bogu i proszę, żeby był w dniu codziennym. Modlitwa daje mi siłę do przezwyciężania różnych codziennych trudności. Jest też takim tchnieniem życia w to wszystko, co się dzieje.
Modlitwa dla mnie jest spotkaniem z Jezusem, spotkaniem z Bogiem. Modlitwa też jest piękną rozmową z Bogiem, bo Bóg zawsze nas wysłucha. Możemy się modlić na przykład poprzez mszę świętą, poprzez przychodzenie do świątyni, ale też na przykład poprzez takie znaki jak przeżegnanie się przed kościołem na przykład, bo Jezus zawsze nas wysłucha i zawsze zobaczy to, że nie wstydzimy się Go i że zawsze możemy tu przyjść i że się po prostu nie wstydzimy i pokazujemy, że jesteśmy Że jesteśmy w Jego wierze, że wierzymy w Niego.
Jak już może wiecie, jestem siostrą z zakonu klauzurowego, więc właściwie modlitwa jest sensem mojego życia. Jest to moje życiowe powołanie. Nie mam ważniejszych rzeczy do zrobienia niż poświęcenie się modlitwie. Głównie też w dwóch wymiarach. Przede wszystkim dlatego, że Pan Bóg jest warty tego, aby dla Niego być. Więc moje życie ma sens na tyle, na ile po prostu tu dla Niego jestem, przy Nim trwam. I też druga rola w moim też powołaniu jest taka, żeby wstawiać się za tymi, którzy tego potrzebują. Jesteśmy tutaj dla Kościoła, żeby te wszystkie intencje, które ludzie nam przynoszą, omadlać. Także też już teraz zapewniam, że modlimy się w Waszych intencjach. Zawsze można też do nas przesłać intencję modlitewną.
Modlitwa jest po prostu takim, no właśnie, nie tylko jest to pacierz rano czy wieczorem, który jest niezbędny, żeby dobrze zacząć dzień. Ja praktykuję także modlitwę zanurzenia poranną, zanurzenia we krwi Chrystusa, wszystkich okoliczności, które danego dnia mnie spotkają, osób, zdarzeń i tego, co mam robić. To mnie uwalnia od lęku o to, co będzie się działo, od jakiegoś takiego bagażu, ciężaru, co to będzie. Ale jeżeli jeszcze bardziej chcę o coś prosić, czy zależy mi na czymś, modlę się też litanią do krwi Chrystusa, Najświętszej Krwi, czy też litanią do serca Pana Jezusa, czy też po prostu czytam Słowo Boże. Jest to taka nieustanna modlitwa. Jestem przy nim cały czas i w ciągu dnia praktykuję takie krótkie modlitwy też, zwyczajnie nawet znak krzyża. Jest to coś takiego, jak czuję się już zmęczona w pracy, muszę wyjść po kolejnego pacjenta, to <laughs> czynię znak krzyża, żeby mnie Pan Bóg troszeczkę umocnił i pozwolił działać.
Modlitwa jest dla mnie też takim spotkaniem, na które zawsze bardzo oczekuję, ponieważ Jezus jest moim oblubieńcem i czuję się w Nim zakochana. To jest to taki czas przebywania wraz z Nim, kiedy mogę być blisko Niego, przyłożyć ucho do Jego serca, też wypowiedzieć przed Nim to, co w moim sercu się kryje. I kiedy mogę poczuć się naprawdę akceptowana z tym, kim jestem, jaka jestem i czuć się w pełni wartościowym człowiekiem, w pełni wartościową kobietą.
Ważna jest dla mnie też modlitwa we wspólnocie, podczas liturgii mszy świętej, czy nawet nabożeństw. Czuję się wtedy taką wspaniałą siłę Kościoła, wspólnoty i jak razem stoimy przed Bogiem, to jest takie piękne.
I też Jezus, słuchając naszej modlitwy, poznaje, czy jesteśmy też dobrymi ludźmi, Jezus zawsze nas wysłucha, Jezus zawsze nam da o to, co prosimy, jeśli to będzie dla nas dobre. I też w modlitwie powinniśmy prosić o to, żeby stała się wola Pana Boga, a nie nasza, bo my jesteśmy tylko Jego sługami i powinniśmy się kierować Jego słowami.
Modlitwa jest bardzo ważna, nie można jej opuszczać. Po prostu jest to taka łączność z naszym Bogiem.
Jezu, jest mi ciężko w życiu. Wszyscy coś ode mnie wymagają. Rodzice cały czas coś trują. Proszę, wejdź w moje życie, w moją codzienność, żebym mógł w codzienności jakoś się z Tobą spotkać. Ciężko, ciężko też mi jest jakoś zwracać się do Ciebie, jeśli Ciebie nie widzę takiego, jakim jesteś. Mimo moich słabości ufam w sercu, że mi pomożesz w tym wszystkim. Panie, skoro jesteś taki dobry, skoro wszystkim pomagasz i jesteś miłością, chcę w Ciebie wierzyć. Jezu, ufam Tobie.
Wiemy doskonale, że nie wystarczy Pana Boga tylko słuchać, ale trzeba na te słowa odpowiedzieć. I tym właśnie jest modlitwa, moją odpowiedzią, moim otwarciem serca Panu Bogu, pozwoleniem, aby to właśnie On działał, On mnie przemieniał. Zapraszam Was, kochani, do tego, abyśmy dzisiaj szczególnie otworzyli serce przed Panem Bogiem w modlitwie płynącej z serca, tak jak u naszego głównego bohatera, u Piotra. Zaczął modlić się własnymi słowami. To, co gdzieś siedzi mu w sercu. Mogą to być radości, różnego rodzaju sukcesy, szczęścia, którymi chce się przed Panem Bogiem pochwalić, ale mogą to też być trudności, problemy, może nawet pretensje, może nawet moje wątpliwości, które muszę Bogu oddać, które muszę Bogu dać. On tego pragnie. Pragnie spotkania, relacji. Nie tylko żebyśmy Go słuchali, ale żebyśmy też na tę miłość odpowiadali naszymi słowami, naszą modlitwą. To jest bardzo ważne w relacji. Doskonale wiemy, że gdybyśmy tylko kogoś słuchali, albo gdybyśmy tylko gadali, nie nawiążemy kontaktu, nie nawiążemy relacji. Dlatego potrzeba wzajemności. Bóg do mnie mówi, a czy ja coś mówię do Niego?
Bierzemy się, kochani, za modlitwę. Szukamy w naszym życiu, w naszym codziennym czasie czasu, przestrzeni dla Pana Boga, na modlitwę, na tych kilka chwil. Czasem warto modlić się krótko, a częściej niż rzadko, a za długo. Modlitwa ma być przede wszystkim spotkaniem z Bogiem, który mnie kocha. Tak mówiła o tym święta Tereska od Dzieciątka Jezus. Modlitwa to spotkanie z tym, o którym wiem, że mnie kocha.